W terenie piękny, piękny ogród. Wszystkiego dobrego. A tutaj mamy dwa dyplomy, proszę Państwa, dla Zarządu Rodzinnego Ogrodu Działkowego Rybitew jeden w Pułtusku za pracę społeczną i włożony wkład w rozwój i funkcjonowanie Rodzinnego Ogrodu Działkowego. Najlepsze gratulacje, panie prezesie. I również dla Rodzinnego Ogrodu Działkowego Rybitew jeden w Pułtusku z okazji jubileuszu trzydziestolecia założenia i działalności Ogrodu Działkowego. Dobrego gospodarowania. Wszystkiego dobrego. Proszę czytać. Państwo przybliżą się, tutaj mamy miejsca. Zapraszamy serdecznie.
Tu jest bardzo dużo miejsc siedzących. Bardzo proszę Państwa tu. Dziękuję Panu Kędziorze za wręczenie tego pięknego pucharu oraz za słowa uznania dla naszych działaczy, dla całego ogrodu. Okręgowy Zarząd Mazowiecki Polskiego Związku Działkowców przyznał dla naszych członków brązowe i srebrne odznaki zasłużonego działkowca. Wyczytane osoby proszę o podejście do stołu prezydialnego. Brązowe odznaki zasłużonego działkowca. Arbudzińska Jadwiga, Bedra Benedykt. Ja bardzo proszę o podejście tutaj. Brzeziński Tadeusz. W imieniu tego pana bym prosił żonę o podejście. Ciszewski Jerzy, Gil Irena, Godlewska Hanna, Malinowska Elżbieta, Miłoszewska Krystyna, Rongers Wiesław, Solanon Janina, Żebrowska Elżbieta.
Brązowy, tak? To idziemy. Chodźmy, panie prezesie.
Poproszę pana Kędziorę o wręczenie.
Ja będę odznaczenia, a pan prezes będzie gratulacje składał. Tak. Proszę Państwa, uchwałą Prezydium Okręgowego Zarządu Mazowieckiego Polskiego Związku Działkowców w Warszawie zostaliście Państwo wyróżnieni brązową odznaką zasłużonego działkowca. To też pozwolę sobie wręczyć, co czytam. Ale to nie, przepraszam, czytam informację. Tak. Proszę, to jest. Najpierw pani Jagodzińska, to trzeba najbardziej.
Arbudzińska. Miło, przepraszam za zmianę. Za delikatnie będę robił, żeby nie uszkodzić ciała, a żeby to odznaczenie dobrze się prezentowało, bo jest naprawdę wyrazem zasłużonej pracy i dorobku na tej działeczce. To wszystko widać, widać. Tak, wszystkiego dobrego. No i oczekujemy dalszej pomocy w trudnych sprawach związkowych. Również, tak jak wcześniej czytałem, wręczam brązową odznakę zasłużony działkowiec, może powinna być już dzisiaj złota, ale jest jak jest. Wszystkiego dobrego życzę.
Następny.
Nic nie stoi na przeszkodzie. Cały czas droga jest otwarta. Proszę, mam przyjemność i zaszczyt panią wyróżnić. No, tak, tak.
Nie doczekam.
No to legitymację trzeba zmienić pani.
Ale to było już wszystko załatwione.
Ale chwileczkę, to można zmienić legitymację. Tak jest. Można. Jak nie, to, to, pro, to proszę, to proszę.
To dla pani teraz będzie następna, następna oznaka.
Aha, no to, no to dobrze.
Dla pani.
To gratuluję również, przysłużę się do tego, żeby ta odznaka przyszła do pani.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dziękuję. Pan Ciszewski.
Również
Halo, tak?
wręczam odznakę zasłużonego działkowca.
Jerzy Ciszewski.
Gratulacje składam. Życzę wszystkiego najlepszego. Z oczekiwaniami na dalszą pracę, ale już widzę, że szanowna pani jest działaczem, działaczką, działaczką.
Wszystkiego najlepszego.
To nie chcę, żeby bluzeczkę, tak? Dobrze, nie, nic nie zrobię. Składam gratulacje, najlepsze życzę wszystkiego dobrego.
Następnie złotej życzymy.
Tak, dziękuję.